Moi drodzy, już za niespełna dwadzieścia cztery godziny wielki pojedynek Polska-Meksyk, czyli mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz o honor.
Minęły cztery lata, minęły cztery lata, Polska będzie mistrzem świata.
Polska będzie mistrzem świata.
<laughs> Pierwszy raz szalik reprezentacyjny na mundialu ma sens, bo się mi mogę owinąć, bo jest mi zimno, nie?
Mhm. <laughs> Jako że Polacy mają trzy pewne spotkania do zagrania, to planowałem nagrać trzy podobne materiały jak ten, z tym, że tutaj wszystko leży w waszych rękach. Jeśli po prostu będziecie się dobrze bawić oglądając ten film, zostawcie lajka i subskrypcję, o ile oczywiście jeszcze jej nie macie. Tak żebym wiedział, że chcecie zobaczyć drugą część. Powiedzmy dwójeczka, czyli numer Matiego Casha byłby całkowicie git. No i oczywiście, jeśli do tego pojedynku miałoby dojść, to kto potencjalnie ma zostać moim przeciwnikiem? Komentarze są do waszej dyspozycji. W tym przypadku, jak widzicie, jest nas dwóch, jeden z nas będzie musiał reprezentować niestety lub stety Meksyk, a kto będzie tym szczęściarzem i zagra reprezentacją Polski, zdecyduje kamień, papier, nożyce.
No dobra, dawaj go. Uwaga, raz, dwa, trzy.
Dobra, raz, dwa, trzy. No, nożyczki.
Ja też nożyczki, dobra.
Dobra, dogrywka.
Uwaga.
Kamień.
Kamień.
<laughs>
<laughs> Jak to musi wyglądać teraz?
Dobra, teraz, teraz musimy zrobić papier.
Dobra, uwaga.
No.
Co dałeś?
Kamień.
Teraz musimy zrobić papier.
Ja dałem papier. <laughs>
<laughs> Ja walę ty.
Powiedziałeś mi, żebym dał papier, to dałem papier, nie?
Byłem pewien, że dasz nożyczki. Chciałem delikatnie cię w Mind Gamesy rozgrać, rozegrać, przepraszam i, i...
No i, i tak to właśnie kończy. Polska! Nie będę zdrajcą narodu i nie będę grał Mek- Meksykiem.
Moi drodzy, teraz dajcie nam sekundę, poukładamy najmocniejszą, dostępną, możliwą reprezentację, w tym przypadku Meksyk.
To niekoniecznie musi być najmocniejsza, to po prostu muszą być najbardziej dobrzy zawodnicy, bo gramy w szachy, więc będziemy to mieszać, no to wiesz.
Grywalne karty. Gramy w szachy.
Pytanie, czy wybrać bramkarza nawet, nie?
Pamiętam, że kiedyś jak nagrywaliśmy chyba odcinek do ciebie, to delikatnie cię okantowałem. Była niepisana zasada, w której zakładałeś, że ten bramkarz jest.
No właśnie.
A ja tego bramkarza nie wrzuciłem, więc...
No właśnie. Więc może czas, żebym ja ciebie tu okantował, co? Umawiamy się, że jeden bramkarz jest, nie?
Jeden bramkarz musi być.
Wybieramy i wracamy do was już z zawodnikami, których potem pomieszamy.
Dokładnie tak. Kosztowało to około osiemset tysięcy końców. Mamy naprawdę dość fajną jedenastkę. Postanowiłem zabrać tutaj, mimo tego, że gdzieś są wyżsi bramkarze niż pewien bardzo charakterystyczny bramkarz, jakim jest Jorge Ocampos. Jorge Campos, przepraszam. Ale jest to dość fajny bramkarz u mnie. Mamy do tego Marqueza, mamy dwie karty ikony, mamy takich zawodników jak Lozano w tej nowej, fajnej wersji. To jest składzik, który ja postanowiłem tutaj wrzucić do jedenastki.
Ja, ja po prostu powiem, że mam Roberta Lewandowskiego i Smolarka. Oczywiście Smolarek w wersji, no nie tej World Cup, niestety nie jest dostępny na rynku. Dudek w końcu pojechał na Mundial, zabrałem go ze sobą. Frankowski, oczywiście w wersji Rule Breaker, no i Milik w Path to Glory. Zobaczymy, jak im pójdzie. No a reszta jest dość klasyczna. Kasz, Bednarek, Dawidowicz, Zieliński, Krychowiak, Żurkowski. Moi drodzy, ale to wystarczy. Na Deva, pff, bez problemu.
Polska nie chciała zabrać tutaj pewnych graczy na mundial, no to ja postanowiłem zabrać Rafała Gikiewicza ze sobą i Mateusz Klich też jedzie ze mną jako, jako dobra dusza na ławce rezerwowych.
Z Meksykiem.
Z Meksykiem jadą, no. Jako że jesteś gościem, zaczynaj.
Pozycja numer jeden w takim razie proszę, żeby poszła na lewe skrzydło.
Okej. W takim razie pozycja numer jeden u ciebie niech pójdzie na prawą obronę.
Prawa obrona, tak jest, dobrze.
Dokładnie.
W takim razie pozycja numer dwa miała gdzie iść? Na bramkarza, ale pójdzie na prawą obronę.
Dać na bramkarza. Okej. Dobra, niech będzie. Pozycja numer dwa u ciebie.
Tak jest.
Lewy środkowy pomocnik.
Lewy środkowy pomocnik, dobra, dobra.
Dokładnie tak.
E, w takim razie twój drugi proszę poszedł na lewą obronę.
No. Lewa obrona, proszę bardzo. Nie wiem, czy grał kiedyś na tej pozycji, wątpię, ale będzie to ciekawy sprawdzian. Bramkarz.
Okej, okej. Nie takiej roli pewnie się spodziewał. Ehm, e, dobra, numer trzy u ciebie proszę, żeby poszedł na prawe skrzydło.
Prawe skrzydełko, proszę bardzo. Jest i on. Dobra, pozycja numer cztery, prawy napastnik.
Prawy napastnik, o to właśnie chodziło. Dobra, e, kolejna proszę na lewe skrzydło.
Lewe skrzydło, panie kolego, jest zajęte.
Kiedy?
Od pierwszego wyboru.
A nie prawa obrona? Okej, no dobra, czyli... czyli...
Prawa obrona była przy drugim wyborze.
Aha, bo ty jesteś jeden do tyłu, dobra, no czyli masz teraz lewe skrzydło, prawe skrzydło, prawą obronę i lewą obronę, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak, no.
Okej, to daj na prawego środkowego obrońcę.
Prawy środkowy obrońca, proszę bardzo, jest.
Tak jest.
Eee, prawy środkowy pomocnik. U ciebie.
Prawy środkowy pomocnik, tak jest.
I teraz masz i lewego, i prawego środkowego, tak?
E, tak jest, dokładnie. Teraz w takim razie twój lewy środkowy pomocnik.
Mhm. Okej, mamy to. To niech będzie lewy napastnik u ciebie.
Mamy to.
Lewy napadzior.
Lewy napadzior.
Mhm.
Ehm, w takim razie u ciebie prawy napastnik.
Prawy napastnik, proszę bardzo. Ciekawy gracz na pewno. Lewy środkowy obrońca.
Lewy środkowy obrońca, dobra, u ciebie lewy napastnik.
Lewy napastnik, okej, mamy to. Lewy obrońca. U ciebie wybrałem taką pozycję, wydaje mi się, że może być dość ciekawa.
Okej. Okay. Teraz u ciebie prawy środkowy pomocnik.
Okej. Mamy to, w takim razie niech będzie prawy obrońca.
E, Prawy środkowy obrońca.
A prawy obrońca zajęty już jest u ciebie?
E, tak.
Dobra, to prawy środkowy obrońca niech będzie.
Chyba, bo wcześniej powiedziałeś prawy obrońca, nie prawy środkowy obrońca, nie?
Wiesz co, nie zanotowałem tego, ale możliwe, że tak, bo teraz właśnie nie wiedziałem, czy to był prawy obrońca, czy prawy środkowy obrońca.
Bo ja skopiowałem po tobie ruch ten, potem prawa obrona, więc zakładam, że prawa obrona.
Okej, dobra, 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 niech będzie.
Eee, dobra, czyli mamy ten. Teraz u ciebie proszę o bramkarza.
O, stary, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, niech będzie.
No i bardzo dobrze.
<laughs> W takim razie ostatniego ustawię już na lewej środkowej obronie. U ciebie niech będzie w takim razie...
Skrzydła wolne.
Eee, to niech ten pójdzie na prawe skrzydło pierwszy, drugi na lewe i mamy to gotowe.
Elegancko.
Każda bramka jest liczona jako co najmniej jeden strzał, w którym będziemy quicksellować tych zawodników, których mamy w składzie, ale bramka ładna, typu na przykład przewrotka, typu na przykład jakaś piętka, jakiś szczupak, jakieś nożyczki czy coś takiego, będą liczone jako dwa punkty. I oczywiście typujemy tutaj zwycięzcę, zwycięzca tego pojedynku. Zabawimy się tutaj w delikatną wróżbę. Oczywiście każdy z nas będzie godnie reprezentował swój zespół i postaramy się zagrać tak, by wytypować wynik jutrzejszego meczu.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jan.
Stary mi Smokowski się wydarł, a się kasz na bramce! <laughs> Smolarek, Dudek, Lewandowski.
O, a kto na ataku? Kto na ataku?
Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji.
Proszę bardzo, lewy. O, no to
Jeszcze
No.
ciekawie.
długo będziemy o nim dyskutować.
No, będzie ciekawy. Widziałem tu się
Czego ja
Bardzo ładnie.
tylko Wela taki ofensywny.
ale piłkarskich
No
No, ale
wrażeń od
dobrze.
kurde.
G G W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Lozano na środku pomocy, więc tam też powinno być dobrze.
Marquez, no ale co zrobi Marquez tutaj?
Strzeli na bramkę. Jak tu?
Nie, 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 nie. Dudo, o, Dudek w ogóle mam tego, Dudensa, no ale pomoc!
Oj, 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 oj.
No, lewy. Oj, Milik i jego prawa noga, tak to się właśnie kończy.
Dobrze.
No.
Nie. Smolarek!
Smolary!
Jest Alvarez!
Co to było teraz?
Ja wiedziałem, że ziomeczek, który, wiesz, ma metr dziewięćdziesiąt prawie. Będzie dobrze bronił!
O, byłoby za dwa punkty.
Byłyby dwa punkciki. Wyjazd, wyjazd mi z tym?
Jeszcze raz.
Dobrze.
Dudinio. Żartowałem. Żurek. Na lewek. Bez, bez przesady.
Jak on broni, chłop! Okej. Dobrze, Marquez! Ale!
Znaczy, kurde, co jest?
Piaczek walczy, trzy przejęcia, stary, na trzy podania.
Co? Żurkowski widzę jak w meczu z Chile, nie?
<laughs> Bez wątpienia. O.
Nie, nie.
Patrz!
O, o, całe szczęście.
I jakby to poszło tylko w bramkę! Jak tego Smolarka ładnie wyciągasz z tej pomocy.
No. No. Idź. Dudek! Nie!
Dobrze!
Nie!
Sanchez, stary, jaka interwencja!
Idź! Ej, chciałem go nie dać, nie dość, że dać mu mundial, to jeszcze bramkę na mundialu. Tak jest. Krysia? Krysia?
Nie!
I Krychowiak strzelił! Jest! Jest i on! To jest, to jest właśnie...
Przy takich bramkach warto nawiązać do sytuacji, w której Robert Lewandowski strzeli bramkę Krychowiakiem.
No, dokładnie.
Tym razem to, <laughs> tym razem to Krychowiak strzeli bramkę Edersonem czy Edsonem Alvarezem.
No, Dudi. Ale Bedi!
Oj, oj.
No, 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 no! No, no!
Dobrze, wybij to, wybij to, wybij to!
Nie! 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 Jaka sytuacja! Jaka sytuacja!
Um.
Ale się zastawił, nie dał przejść.
Ej.
Tylko ta piłka zaczęła mu tak skakać.
Ej. Na razie się czuję totalnie, stary, zdemolowany, nie? Ja nie istnieję. Expected dwa trzy. Uhuhu. No powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego rozwoju sytuacji. Cuadrado i obok bramki.
A, spokojnie.
Guardado, Guardado, przepraszam.
Dudinho, może teraz? Ależ...
Nie, nie!
Dobra, już teraz się nie dam nabrać, nie? Już teraz się nie dam nabrać na to przesuwanie się bramkarzem. Tak jest! Smolarino, a jakby to jeszcze był World Cup, o panie. Z Dudkiem się cieszy.
Ale jestem zdemolowany w tym meczu, masakra. Ja w tym, w tym spotkaniu nie istnieję. Ja oddaję jakieś gówniane strzały, które nawet w bramkę nie lecą. Ja walę, jak to chodzi źle wszystko!
<laughs> To my będziemy podczas meczu z Meksykiem.
<laughs> Michniewicz na ławce rezerwowych. Ja walę, jak to chodzi źle wszystko.
Dobra.
O!
Nie!
Dobrze!
Aj, aj, aj.
Jadą, jadą!
Nie, no to było po prostu puszczone, jakieś takie, zaśmiałem się za bardzo i teraz...
Siedem, siedem minut, siedem minut. Jedziemy.
Nie, no żadne siedem minut, stary. Nie! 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 Jest!
Nie!
Żurkowski!
Ale to zjeba...
Wybij to! No ale to masz szczęście, że masz przynajmniej tą jedną bramkę, bo masz ten jeden strzał.
W takim razie, panie Jakubie, dwa strzały.
Tak jest. Dwa strzały. To pierwszy strzał.
Jako, jako, jako że masz dwa, to zaczniesz po prostu, później oddam ja i...
Dobra. Pierwszy strzał, proszę, wy... A dajmy lewego środkowego pomocnika.
Lewy środkowy pomocnik.
Tak jest.
Okej. Guardado, proszę bardzo, to jest karta w sumie bez żadnej wartości, bo to jest jeszcze do tego czerwony gracz, więc okej.
A.
Mm, czekaj, jak to mogłeś poukładać, żeby trafić tutaj w tego Smolarka lub Lewandowskiego?
Nie no, jeżeli ty jednym strzałem mi trafisz w Smolarka albo Lewandowskiego, to będzie kpina.
Prawe skrzydło.
Ostatecznie, definitywnie?
Ostatecznie, definitywnie.
Bo nie trafisz ani w, ani w Smolarka, ani w Lewandowskiego.
Nie trafię teraz ani w Smolarka, ani w Lewandowskiego.
Nie.
A gdzie jest Lewandowski?
Na prawej obronie.
Na prawej obronie jest Lewandowski.
Tak.
Niech będzie prawy obrońca.
Ostatecznie, definitywnie?
No.
Tak?
No.
Dobra, no to Zieliński w takim razie. Fajny zawodnik, ale złoty nic nie warty, więc...
Ja myślałem, że naprawdę tam nikogo nie ma i teraz sobie robisz pajacerkę, żebym po prostu oddał strzał w inną pozycję.
Nie, nie no...
I, i podsuniesz mi kogoś, żebym tego nie zmienił. O, dobra.
<laughs> Dawidzie, ciebie się rozgrywa czasem po prostu. Ten, dobra, to ostatni mój strzał i niech będzie drugi prawy środkowy pomocnik.
Prawy środkowy pomocnik. Jest to Hector Herrera. Karta o wartości dziesięć tysięcy końców.
Eee, słabiutko. Ale meczyk dobry, mi się podobał.
No właśnie mi tak samo nie bardzo.
Ale, ale patrzcie, tak nawet dwa jeden wynik, który może się zdarzyć.
Tak, i to jeszcze dla Polski, stary. Tutaj mimo porażki jeszcze jestem tutaj dość bardzo, bardzo zadowolony z tego, z tego, że...
Dla Polski. Tak jest.
Inaczej, no, wydaje mi się, że to jest bardzo realny wynik, no bo dwa do jednego dla Polaków byłoby naprawdę mega spoko.
Tak. Przynajmniej jedną bramką, nie?
A poza tym miałem cię pytać, jak byś typował wynik? Ja miałem powiedzieć, że właśnie dwa jeden dla Polski.
No to bym powiedział dwa jeden. Też bym chyba powiedział, bo nie wierzę, że nie stracimy bramki.
Właśnie, więc...
Ale może jakieś dwie, albo jeden jeden.
No, to jest akurat plus jeden.
dwa jeden albo jeden jeden.
Ale tak cały świat mega mocno pompuje balonik na Roberta Lewandowskiego, więc mamy nadzieję, że co najmniej dwie brameczki, albo przynajmniej jedną jutro wpakuje.
Oj.
Polska górą!